Witam, witam, z tej strony Stasiek Staśkowski, a dzisiaj sobie zrobimy quiz, do którego państwa ma najbliżej to wyspiarskie państwo, ale zachęcam łapkę w górę, subskrypcję, po 200 subów. No, lecimy. Okej, Australia. Do Papui Nowej Gwinei. Tak. Filipiny, Wietnam? Nie. Tajwan? Nie. Malezja? Malezji ma najbliżej. Sri Lanka, to oczywiście do Indii. Tak. Islandia, Dania? Tak. Republika, Senegal? Tak. Do Gujany? Nie. Wenezuela? Tak. Cypr. Do Turcji? Tak. Malta. Do Włoch? Tak. Bahrajn. Do Kataru czy do Arabii Saudyjskiej? Do Kataru. Ma najbliżej. Jamajka. Kuba? Tak. Wyspa Świętego Tomasza. Gwinea Równikowa? Tak. Japonia. Rosja? Tak. Dzisiaj udało się zrobić 100%, więc dziękuję za oglądanie, łapkę w górę, subskrypcję i pa pa!